Fajnie, że jest ostrość, nie chciałabym. To powinno. O. Cześć, witajcie kochani w nowym teście podkładu. Dzisiaj przetestujemy najnowszy produkt marki Eveline, czyli podkład Better Than Perfect. I jest to produkt, który ma totalnie mieszane opinie i z tego co widziałam, to albo się go kocha, albo nienawidzi, co mnie bardzo zachęciło do kupna i do przetestowania na mojej cerze, która jest mieszana. Podkład nawilżający, z mocnym kryciem, ale co najważniejsze, produkt jest nie tylko reklamowany jako długotrwały, ale także odporny na przecieranie, ma nie zostawiać śladu na maseczce, co jest taką mega pewną siebie <laughs> opinią producenta, ponieważ jednak z tego co sama zauważyłam, to praktycznie wszystkie podkłady jednak nie tyle zostawiają ślad na maseczce, co się po prostu ścierają pod nią, więc no zobaczymy, jak będzie w przypadku tego produktu. Ogólnie podkład znajduje się w opakowaniu w tubce, mamy tutaj trzydzieści mililitrów produktu, jest on ważny sześć miesięcy od otwarcia. Jego cena to trzydzieści jeden złotych, taka regularna, zarówno stacjonarnie, jak i także online, ale w tym momencie możecie go dorwać w promocji do, za dwadzieścia jeden złotych. Oczywiście link wrzucę Wam tutaj w opisie, gdzie go dorwiecie najtaniej. Powiem szczerze, że gama kolorystyczna naprawdę wypada fajnie. Mamy pięć odcieni, z czego jest taki fajny przestrzał zarówno jeśli chodzi o poziomy tutaj ciemności, jak i także tonacji. Ja sama wybrałam odcień numer zero trzy Light Beige Warm. Jest to rzeczywiście taki ciepły odcień, który wpada w oliwkowe tony, także wyglądał przepięknie i ten wyglądał po prostu, jakby miał idealnie mi pasować. Konsystencja jest naprawdę bardzo kremowa i przyjemna pod palcami. Rzeczywiście to krycie nie jest już widoczne na pierwszy rzut oka i fajnie mi tutaj przykrywa. Może nie w stu procentach, ale faktycznie te żyłki tutaj są bardzo mało widoczne, a właśnie konsystencja jest taka mega nawilżająca, wygładzająca, przyjemna bardzo pod palcami, ale ona, słuchajcie, zastyga i dalej skóra jest wygładzona i delikatny jest blask widoczny, jest przyjemna pod palcami, ale już nie czuć, wiecie, tej kremowości, nie przenosi się ten produkt, tylko jakby zastygł, ale dalej zostawiając to nawilżające wykończenie, więc ciekawe, ponieważ chyba się jeszcze nie spotkałam z um, właśnie produktem nawilżającym o takich właściwościach i takim szybkim wchłanianiu się. Rzeczywiście po tym teście na dłoni wydaje mi się, że faktycznie może być to produkt długotrwały i odporny na przecieranie, chociaż z mojego doświadczenia, po tych wszystkich testowanych przeze mnie podkładach, a była ich cała masa, co prawda w większości te ma- bardziej matujące, tak jednak tych nawilżających też sporo przetestowałam, to jednak właśnie te nawilżające zazwyczaj tą trwałością jednak się nie charakteryzują. Także zobaczymy, jak będzie w przypadku tego podkładu z Eveline. Jak wiecie, podkłady tej marki lubię, więc jest szansa, że się tutaj także polubimy. Także co, przechodzimy do aplikacji. Na początek zaaplikuję na połowę twarzy, żebyście dokładnie zobaczyli poziom krycia, mogli porównać z drugą stroną, a w międzyczasie przeczytam Wam obietnicę producenta względem tego podkładu. Nawilżająco kryjący komfortowy podkład nowej generacji z formułą No Transfer, odporną na ścieranie, zapewnia trwały makijaż bez śladów na maseczce lub ubraniu. Kosmetyk ma lekką formułę, która bez trudu wyrównuje koloryt cery, dając jej naturalny, promienny wygląd. Umożliwia stopniowanie krycia, żeby ukryć wszelkie niedoskonałości. Zawarte w recepturze podkładu składniki aktywne, kwas hialuronowy i kolagen roślinny nawilżają i regenerują skórę, a naturalny skwalan zapewnia jej miękkość i elastyczność. Po pierwszej warstwie, jak widzicie, to krycie wcale nie jest najlepsze. Jest ładnie wyrównany koloryt, ale zaczerwienienia, niedoskonałości mi prześwitują, a tam, gdzie krycia jest um, potrzeba najwięcej, mam wrażenie, że jest jego najmniej w tym miejscu, a czoło już jest pokryte znacznie lepiej. Jeśli chodzi o samo budowanie się, no to tutaj obietnica producenta jest taka, że możemy sobie ten stopień krycia budować. Faktycznie w przypadku aplikacji pędzlem to troszeczkę jednak się mazał ten podkład na twarzy i wydaje mi się, że może być utrudnione tutaj dodawanie krycia, ale spróbuję bardziej takim ruchem wklepującym tutaj dodać to krycie w miejscach, w których potrzebuję najbardziej. Ale faktycznie trochę smugi zostały mi tutaj na nosie po pierwszej warstwie, więc jestem ciekawa, jak to wypadnie w przypadku drugiej. W sumie od razu widać, że ten poziom krycia się ładnie dobudował i zdecydowanie takim ruchem wklepującym wygląda to fajnie, oprócz sytuacji na nosie, ponieważ tutaj te ślady, wiecie, pędzla, niezależnie od tego, czy tak delikatnie przecieram, czy wklepuję, są widoczne tutaj, więc wydaje mi się, że po prostu ten produkt zdecydowanie bardziej polubi się aplikacją gąbką, ponieważ wtedy wszelkie nierówności będą gąbką jednak wyrównane. Troszeczkę mi się zebrał tutaj w brwi, jak widzę, że tutaj mam jakąś kumulację produktu i jest to widoczne. Kolor mi się wydawał ok i dalej tak jest na dłoni. Ale na twarzy to już jest zupełnie inna bajka, widzicie? On na twarzy po prostu w reakcji z moją skórą ściemniał troszeczkę, nie jakoś bardzo dużo, ale zdecydowanie jest bardziej pomarańczowy niż tutaj na dłoni, gdzie jest taki fajny oliwkowy. Więc na to trzeba jednak wziąć poprawkę. Może to być reakcja z pielęgnacją, którą mam w tym momencie na twarzy. Rzeczywiście jest fajnie lekki, totalnie niewyczuwalny na twarzy w tym momencie. No ładnie tutaj wygładził strukturę skóry, rzeczywiście jest równiutko i mimo delikatnie takiego świetlistego efektu, bardzo taki subtelny glow w sumie jak na produkt nawilżający stricte, to tutaj żadne nierówności na twarzy nie są podkreślone, więc rzeczywiście wygląda to bardzo fajnie. Spójrzcie jeszcze teraz na różnicę w poziomie krycia. Tutaj goła skóra, a tutaj pokryta tym podkładem. No gdyby nie kolor, rzeczywiście to wyglądałoby bardzo ładnie. Teraz jestem najbardziej ciekawa tego, jak przebiegnie tutaj aplikacja z zwilżoną gąbką, dlatego przechodzimy do aplikacji na drugą stronę twarzy. W momencie, kiedy już mam podkład rozłożony na całą twarz, już rzeczywiście ten pomarańczowy ton po oksydacji nie rzuca się jakoś bardzo w oczy, ale jak mogliście zobaczyć w trakcie aplikacji, jak zrobiłam sobie tej kropki na lewej stronie twarzy, to faktycznie była ogromna różnica w tonacji i tak naprawdę momentalnie w trakcie aplikacji ten kolor się zmienia. Już w całości jest ok, no jest w tym momencie dla mnie za ciemny po tej oksydacji, dlatego przeciągnęłam sobie na całą szyję, żeby tego widać nie było. Tak jak myślałam, ten podkład znacznie bardziej lubi się z gąbką i tutaj faktycznie ta aplikacja przebiegła bezproblemowo. Skóra tak naprawdę wygląda tak samo jak po drugiej stronie, jest wygładzona, Rzeczywiście wygląda zdrowo, minimalnie się lepi ten podkład nawet na prawej stronie twarzy, co już minęło jednak troszeczkę więcej czasu po aplikacji, dlatego w przypadku mojej cery będę musiała ten produkt pudrować. W przypadku skóry tutaj na dłoni jest całkowicie sucha w miejscu, gdzie aplikowałam, ale też tutaj mam bardzo suchą skórę właśnie na dłoniach, więc w przypadku jeśli macie skórę suchą, bardzo suchą, być może pudrować nie będziecie musieli. Teraz zacznijmy odliczać trwałość tego podkładu. Jest godzina osiemnasta trzydzieści sześć. Ja teraz poza kamerą dokończę makijaż, wrócę do Was z podsumowaniem, jak aplikowało mi się inne produkty na ten podkład. Makijaż skończony, całość przypudrowałam standardowo pudrem Coty Airspun, tak żeby, wiecie, wszystkie podkłady miały jednakowe warunki tak naprawdę, chociaż pielęgnacja zazwyczaj się troszeczkę jednak zmienia. Podkład wygląda niemalże nieskazitelnie w tym momencie na twarzy, bardzo mi się podoba, chociaż brakowało mi faktycznie krycia tutaj, w szczególności na nosie oraz odrobinę też rozjaśnienia tutaj właśnie w strefie T, ze względu na to, że podkład aż tak ściemniał, że korektor pod oczami, który normalnie jest w idealnym kolorze, wydaje się zbyt jasny, ponieważ nie ma tego wyrównania właśnie na środku twarzy, no ale nigdy nie nakładam właśnie w testach podkładów tak, żeby nie zmieniać właściwości trwałości podkładu. Podoba mi się, jak wygląda w tym momencie, skóra jest gładka, nieskazitelna, naprawdę jest super. Dalej jest niewyczuwalne, mimo już, wiecie, wszystkich warstw skończonych, wszystkich warstw makijażu. Na razie zapowiada się naprawdę ok, o ile kolor niestety, wiadomo, jest minusem, że zmienia się w trakcie aplikacji. Ale zobaczymy, jak będzie prezentował się w ciągu dnia. Także wrócę do Was na aktualizację po ośmiu godzinach noszenia. Wracam do Was na aktualizację, jest dokładnie godzina druga czterdzieści pięć, czyli minęło równo osiem godzin od aplikacji tego podkładu. No i co mogę Wam powiedzieć, że tutaj w tym oświetleniu właśnie studyjnym i ogólnie w kamerze nie widać tego, jak bardzo właśnie się przyciemnił i jak mocno jest to pomarańczowy ton. Dopiero jak zobaczyłam w łazience w takim tradycyjnym, sztucznym oświetleniu, faktycznie widać po prostu tę intensywność, dlatego ciemnieje naprawdę znacząco. No i to akurat skreśla go w tym momencie w moich oczach. Być może jakiś najjaśniejszy odcień, jeśli by pasował tonacją, byłby po przyciemnieniu ok, ale wiecie, nie o to chodzi <laughs> jednak w przypadku doboru podkładu. Ten odcień najprawdopodobniej będzie dla mnie dobry w momencie, kiedy się troszeczkę opalę, więc on sobie po prostu poczeka, ponieważ podoba mi się to, co widzę w tym momencie na twarzy, jak się utrzymał, jak wygląda po tylu godzinach, ale jednak ze względu właśnie na tą oksydację nie będę w stanie go w tym momencie używać. Nie czuć go w ogóle w ciągu dnia, dobrze mi się przyjemnie ten podkład nosiło. Jak widzicie, jeśli chodzi o wygląd tego podkładu na twarzy, to widać, że jedyne, co mi się wyświeciło, to czoło. I to już tak, no może nie tyle znacząco, ale faktycznie tu jest to wyświetlenie widoczne, gdzie na reszcie twarzy ten podkład wygląda dalej matowo. W połączeniu z tym pudrem, którego dzisiaj używam, którego zawsze używam w przypadku testów podkładów, to faktycznie do wykończenia ten wygląd podkładu właśnie sprawiał wrażenie, że jakby to był typowo matujący podkład. Jednocześnie przy tej lekkości i może nie tyle odczuciu nawilżenia, co wiecie, nie czuciu ściągnięcia ciężkości, jak w przypadku właśnie tych totalnie matujących podkładów. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Wygląd jest super, ale jednocześnie jest niesamowicie lekki, niewyczuwalny. Tak jak mówiłam, wyświecił się na czole, odrobinę tutaj na skrzydełkach nosa, ale tak naprawdę to tyle, reszta jest totalnie matowa. Jak oceniam właśnie odporność na przecieranie, o ile nie nosiłam dzisiaj maseczki, chociaż w przypadku takiej opinii mam wrażenie, że powinnam, nawet chociaż w domu to trochę założyć, ale no nie miałam takiej potrzeby, więc tego nie zrobiłam. Ale faktycznie tutaj mimo użycia chusteczki to utrzymał się naprawdę rewelacyjnie właśnie na nosie, nie starł się. No i nie widzę w sumie żadnego miejsca, gdzie tego podkładu by brakowało, ze względu na oksydację, na ciemniejszy kolor niż faktycznie moja skóra jest. Wszelkie przetarcia w tego podkładu byłyby widoczne. No być może tutaj się troszeczkę starł właśnie przy włosach podczas poprawiania. No takie mam wrażenie tutaj, że troszeczkę na tym czole właśnie się starł, ale tutaj też się wyświecił w ciągu dnia i po tylu godzinach w sumie i tak jest naprawdę bardzo dobrze. Skóra tutaj na twarzy jest dalej niesamowicie wygładzona i wygląda po prostu przepięknie, więc naprawdę bardzo żałuję, że jest to produkt, który oksyduje, ponieważ w innym wypadku byłby naprawdę świetnym podkładem i takim moim go-to w tym momencie. Um, więc no niestety, dajcie mi znać, jakie są wasze odczucia. Wiem, że wiele z was już testowało ten podkład. Jak to wygląda w waszym przypadku? Czy też właśnie oksyduje, czy może nie? Czy może to jest kwestia tego koloru akurat? Przypominam, mam tutaj trójkę, czyli odcień Light Beige. Nie wiem, spróbuję może z inną pielęgnacją, z innym S P F-em pod spodem, może to wpłynie faktycznie na kolor, ale no póki co to jest jedyny minus, który widzę w tym produkcie, a reszta mi się niesamowicie podoba i faktycznie w kamerze wygląda przepięknie. I w normalnym makijażu, gdybym jeszcze rozświetliła strefę T, to, to byłby mój perfect make-up, taki glam codzienny. Dobrze, to by było wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!